Siema, siema, z tej strony Adrian, no to jest czwarty odcinek z serii 35 hektarów szczęścia z Farming Simulator 17. I dzisiaj siewy kukurydzy, jak mówiłem w poprzednim odcineczku, albo sadzenie ziemniaków, albo kukurydza. Więc ziemniaczki będą później, w następnym odcinku. Dzisiaj lecimy sobie z siewami. Wsiadamy, zapalamy naszą 60 i lecimy siać kukurydzę. Ogólnie siewnik już jest napełniony. Fajnie ogólnie wygląda. Tylko jeszcze dokładnie nie wiem, na które pole tą kukurydzę. Polecimy sobie może w tą część mapy dzisiaj. Kuła, tylko nie wiem, które pole tutaj było nasze. To właśnie nie pamiętam do końca. O, tam najwyżej zasiejemy na polu sąsiada. Może się nie skapnie. No i tak ma dużo. To tam jedno mniej pole to tam nic mu nie zrobi. Chyba to tutaj. Tak mi się wydaje, że to to. Więc weźmy sobie, puścimy sobie zaznaczniczek. Włączymy sobie siewniczek. I jać! Uła, jakie tutaj. Jak to kurzy! Halina! Uła, co się dzieje? Kurwa, jak ta ziemia tam staje, zaraz się zapcho. Kurwa, zaraz będzie trzeba odpychać go. Ja pierniczę. Kurwa, Stachu, dzwońcie po kurwa księdza. Bo siewnik nam się zapcho. Ja pierdolę. Oba, chuj. Może nic mu się nie stanie. Ale kurwa, tu ma ciężko. Ile on tu doje? Kurwa, 6 na godzinę. Kurwa, jak ciężko ma tu. No faktycznie, to kurwa siewy są, nie? Ale kurwa, pod tą górkę to ma ciężko te 60, kurwa. Zaraz będę musiał case'em siać, ja myślałem, że 60 kurwa na luzie tu będzie dawała radę. Ten siewnik tylko tak wydawał się duży, ale... Dobra, chuj, najwyżej ją przepalę trochę. Damy radę, kurwa. Tylko ta ziemia tutaj, kurwa, zapchał się pewnie już. Kurwa, on w ogóle sieje? Kurwa, sieje, no ale się kurwa zapchał w chuj. Jak to wygląda? Zaraz sobie miniaturkę jeszcze jebniemy tu na polu. Kurwa, jakąś ładną, taką... Jakąś fajną. Kurwa, nie mogę wyjść. Kurwa, co się stało? Nie wiem, zrobię sobie jakieś tam zdjęcia. Najwyżej później się coś wybierze. Z trzech stron. Dobra. Nie ma co się tutaj obijać, bo robota czeko. Kuła siewy kukurydzy. Proszę państwa. Kurwa, ciężko ma z tym siewnikiem. Ile on ma tutaj w ogóle wymagania, ten siewnik do kukurydzy.
Kurwa, tu jest. 100 koni mechanicznych, o ja pierdolę. Jak, o kurwa, 60 masz 60 albo mniej. Kurwa, ile masz 60 w ogóle, czekaj. Jak ona tutaj po piździe dostaje, jak chuj. Chuj po piździe dostaje. Ja pierdolę 47. Ja... A chuj, tak daje radę. Ja myślałem, że będzie gorzej. Ale dobra. Da radę, kurwa. Nie taką robotę jeszcze robiła tutaj. Kurwa, u sąsiada siała kukurydzę, to u nas będzie siała. Z górki to tam chuj. Gorzej, kurwa, pod górkę będzie miała. Bo takie góry tu są. Dobra, damy radę, najwyżej będziemy pół dnia siali. Ale dosiejemy, kurwa. Nic, żadne ziarno się nie zmarnuje. O, jak tu przemiela kołami, kurwa. Ciężko tu ma w chuj. Ja pierdolę. Jak mu kurwa zdjęcie zrobię tu. Chuj, może nie spadnie. Kurwa, w gazecie będzie. Ciężkie, ciężkie siewy kukurydzy u Piotera na gospodarstwie. Jak ona teraz... Dobra, ruszyła. Chyba się napije, może się znowu sokiem nie obleje jak w poprzednim odcinku. Kurwa, idzie. Ja chuj, myślałem, że będzie szybki odcineczek. A tu chuj taki, kurwa, pak, ona tu mieli kołami. O, no wpadła w bruzdę jakąś. Ja pierdolę, Stachu, co jest? Dobra, da radę, da radę. Było trzeba, kurwa, jeszcze... Kurwa, jeszcze większe pole trzeba było wziąć z górami. Tamte mniejsze są. Jakieś płaskie pole do kukurydzy, a nie taką, kurwa, w dołku. Jak tam w dołku, kurwa, taka woda będzie stała. Dziki tam się, kurwa, mnożyć będą chyba. Kurwa, trzeba było tamte wziąć, tutaj jest, kurwa, mniejsza góra. Ja pierniczę, co się dzieje. Chuj, znacznik ustawiamy na tą stronę, albo w sumie na razie nie, bo tutaj o drzewo zawadzi, to nie ma sensu. Jeszcze, kurwa, znacznik urwę i tyle z tego będzie. Siewnik do wymiany, znacznik urwany, kurwa. No będzie miał Mariusz robotę, bo... Mariusz, kurwa, znacznik urwany przy, kurwa, siewniku. Ja pierdolę. Kurwa, z górki to idzie. Ma 13 na godzinę. To mu daje po piździe, w chuj, kurwa, rura. Rura będzie wyginto dzisiaj. Ale dobra, na razie siejemy, kurwa, pod górkę jest najgorzej. Jedźmy teraz może od tamtej strony. Kurwa, tutaj jest mała górka, idzie w chuj, tam było ciężej. Tam to w ogóle nie dosiał. Ja nie wiem, co tam się stało, kurwa, podskoczył siewnik, czy co? Kurwa, tak nie może być. Dobra, nie będę robił z siebie idiotę. Ale kurwa, na razie, znaczy się, ja lubię nagrywać takie odcinki, że na przykład znaczy się robię z siebie takiego idiotę totalnego i to właśnie mi się podoba. Taki sposób nagrywania filmów.
Kurwa, to będę płódniasiał. Chociaż nie, no tutaj jeszcze troszeczkę i mamy już posiane. Kurwa, nawracanie jest najgorsze, zauważyłem. Dobra, opuszczaj machinę i lecimy. Znaczy się to będą takie jedne z krótszych odcinków, mi się wydaje, bo sieje, bo kurwa trochę szybko jedzie. Dobra, lecimy. Nie wiem, czy jeszcze jednego pola sobie nie zasiać, ale w sumie tej kukurydzy będzie dużo, bo to już jest piąte pole kukurydzy. To może jakoś kurwa poeksperymentujemy, może jakiś kurwa słonecznik zasiejemy. Aż sobie chipsa zjem ogólnie, bo sobie przyniosłem. A mi się zapomniało, że nagrywać będę, ale chipsy stoją. To se zjem jednego, smacznego, dzięki. Kurwa, dobra. Jakiś ptak za oknem mi lata, co tu się kurwa chcesz? Chleba ci nie dam! Ej, kurwa, znacznik mi ucieka. Znika mi znacznik. Kurwa, wezmę to na raz, oby, bo tak kurwa chujowo trochę będzie. Jak nie wezmę tego na raz, to pizda. Chociaż nie, no wezmę. Wezmę, na luzie. To dobrze. A dzisiaj meczyk. A nie, dzisiaj nie będzie meczyku, bo dzisiaj jest środa, jak wrzucam ten film. A se nagrywam w niedzielę. Bo jak mam czas, to nagrywam. Ostatni dzień wolności dzisiaj. Jak oglądacie ten odcinek, bo ja mam teraz 3 dni wolnego. A wy do szkółki? Bo ja mam matury w szkole. I sobie siedzę w domu. Jak są pisemne matury, to siedzimy w domu. A jak są ustne, to wracamy do szkoły, bo trzeba oceny poprawiać. No i tak jest. Kurwa, tu nie dosiał mi tu. Tam, trochę tam tej kukurydzy będzie mniej. Tak i tak wszystko leci na sieczkę, nie będę się na ziarno bawił z kukurydzą. Kurwa, na luzie, panie. Jak tu w 60 tu cichutko, a na zewnątrz tu ogień jest fuj. Kurwa, noga urwana. Aż kurwa tam skrzynia chodzi. Zaraz coś jebnie w tej 60, jakiś kurwa podnośnik czy coś, podajnik. Kurwa, uszczelka pierdolnie, o ja pierdolę. Ale tam kurwa zawieszenie chodzi. Czekaj, pokażę wam, jak zawieszenie chodzi. Kurwa, za urwie. Jakieś powiadomienia na tych Facebookach przyszło. Jakiś Adam napisał. Ciekawego, co napisał, zaraz przeczytam wam, może akurat będziemy mieli kogo pozdrowić na odcinku. Skomentował twoje zdjęcie. Wiśniowo? To nie jest wiśniowo, to jest wieśniakowo, coś takiego. Na Wieśniakowie nagrywałem tą serię z 19. Dobra, chłopaki, trzeba wracać do chaty. O kurwa, jakiś grób poległego żołnierza tu jest. Co tu jest napisane?
1914, 1918, 1939, 1945. To są daty pierwszej i drugiej wojny światowej. Den Gefallenen, der Biden, Walten Kriege, ku czci poległych w drugiej i pierwszej wojnie światowej. Ale to jest kurwa grób radziecki, to spalić tu kurwa krzyż jebany niemieckich faszystów. Pierdolonych dziadów. Dobra, nie będziemy tu wyzywać, ale powyzywajmy ich trochę, bo kurwa zasłużyli sobie na to. Ale tu piękne zdjęcie będzie, matko bosko, kurwa stój tu Halina. Będę fotografował teraz. Kurwa, jednak nie będzie pięknego zdjęcia. Myślałem, że będzie piękne zdjęcie na miniaturkę. Ale w sumie te krzaki mi tu kurwa przeszkadzają. Ale dobra, zrobimy taką piękną miniaturkę tu. Te krzaki mi tu przeszkadzają. O, tutaj też byłoby dobre pole na kukurydzę, trochę długie, ale dobra, tam nic się nie stanie. W ogóle wyłączyłem siewnik? Wyłączyłem, dobrze. Cieszy mnie to bardzo. Więc wracamy na gospodarkę. Poustawiamy sobie maszynki, trochę porządku zrobimy, będziemy kończyli ten materiał. Więc z siewów nam jeszcze tutaj sadzenie ziemniaczków zostało, a później już lecimy z opryskami, nawozem. Czekaj, nawóz już był? Był już chyba nawóz. Nie, przywóz nawozu był na razie. Albo w sumie nawóz już był? Czekajcie, bo mi się już zapomniało ogólnie. Nie no, nawozem już siałem. Chyba był. Jest dobra. W następnym odcinku jeszcze sobie sadzenie ziemniaczków zrobimy, a później już sobie zrobimy opryski. I będziemy lecieli w żniwa. A później sianokosy. No i tak jakoś będzie leciała ta robota, więc z biegiem czasu coraz więcej odcinków. Znaczy się odcinek jest codziennie o godzinie 14. Czasu polskiego, nie rosyjskiego. Te big bagi jeszcze będzie tutaj trzeba ogarnąć. Zgasimy sobie 60. Przybliżymy sobie kamerę, trochę zwolnimy, zamkniemy bramę, bo jeszcze sąsiad złodziej przyjdzie i pływa pokradnie nam chleb. Pływa, co jest? A, trzeba ją tak przesuwać. Dobra, zamyka się. Żeby kury nie pouciekały. Jakieś krówki w ogóle tu jeszcze żyją? Nie wiem, kupiłem 10, ale chyba poumierały, bo głodne są. Więc w następnym odcineczku będzie trzeba lecieć po wodę. Albo w kolejnych odcinkach tam będziemy sobie zrobili osobny odcinek z krowami. Może jeszcze przed żniwami sobie zrobię z krowami, więc dziękuję za oglądanie, drodzy widzowie. Dotrwaliście do tego ciężkiego momentu tych siewów, więc zostawcie suba, bo kurwa 60 po tych siewach to normalnie w piździe ma wymieszane. Olej będzie trzeba wymienić. Zostajecie łapkę w górę, bo to jest ważne, bo jedna łapka to jest złotówka albo 10 zł do remontu 60. Więc zostawiacie tutaj łapeczkę w górę pod filmem. Ja będę to wszystko sprawdzał. Uwa, Pan Bóg widzi. Widzi. Patrzy na was z góry. Więc trzymajcie się, miłego dnia. Strzałeczka, cześć.